Serwus, witajcie na kanale Wedkarskie Kumite. Dzisiaj nie jestem sam, jest ze mną Piotrek. Piotr, przywitaj się chociaż.
Czołem.
Czołem. Piotrek już był na tej wodzie, więc ją zna. Piotr, powiedz mi, mamy szansę na jakąś rybę w ogóle?
Szansa jest zawsze. Myślę, że jakąś uklejkę uda się podczepić.
No tak tradycyjnie, lubimy na szarpaka. Będziemy próbować. Dzisiaj jest kiepska pogoda. Schowaliśmy się na pyszną kawusie, żeby nie było, że nie mamy.
Tylko
W zatoce. Schowaliśmy się przed wiatrem, przed falą. Pogoda nie dopisuje, wędkarskie warunki są bardzo złe. Nie mogliśmy wypłynąć ze slipu, ale jesteśmy w miejscu docelowym, gdzie na pewno coś złowimy, a przynajmniej będziemy się starali, bo już tutaj łowiliśmy niejednokrotnie, nigdy nas ta woda nie zawiodła. Także oglądajcie.
tam drobniczka jakaś się pokazała.
A niech się pokazuje. Mi się nie chce łowić.
Tak, i ostatnio gdzieś w tym miejscu właśnie, jak tu się falka zaczyna, co ta drobniczka wyskoczyła przed chwilą, to było normalnie na wodzie, Tomasz, to się gotowało.
Aha.
Ta drobnica jedna za drugą.
A co, okonie?
I oni się wpierdzielili w sam środek tego, nie?
Okonie, nie? Aha.
I tu się zacumowali. A później wiesz, a co? Na płytkim, a na co? Na duże i tak kurwa pływali. Do brzegu z powrotem, do brzegu z powrotem. Później wzdłuż, jak ja stąd popłynąłem.
Powiem Ci tak, ludzie tak robią. Bo tam, gdzie się rzuca, coś spławia, coś gania, to nie potrafią tam zaparkować, tylko po prostu tam płyną.
Tak, centralnie w to miejsce, nie?
Centralnie w to miejsce i napływają.
No, a to trzeba przystanąć obok.
To tak jak pojedziesz na pstrągi. Ty obławiasz z 30 metrów drzewo, bo potencjalna ryba tam może się schować, a gości wchodzi na to drzewo jeszcze butem naparza, bo on musi wygodnie stanąć, nie?
A gość wchodzi na to drzewo.
No, w wędkarstwie gamoni też nie brakuje, jak w każdej dziedzinie.
A więc tak, nie będziemy przedłużać. Arsenał jakiś tam mamy.
Wędkarski porządek.
Wędkarski porządek. U Ciebie wcale nie jest łatwiej i ładniej.
Oj tam, oj tam.
Oj tam, oj tam. Mam nadzieję, że coś nam tutaj duże, ogólnie na duże przynęty się nastawiamy. Gruba, gruba przynęta, gruba ryba. A co bierze na czekoladę, Piotr?
Ja?
A ile ważysz?
Oj, przytyłem ostatnio. Ponad 70 już.
Nie wiem, czy dam radę cię scholować, jak cię wypieprzę za ponton. No ale to... A kotwice tępe czy ostre, jakie wolisz?
Ostre, żebym się nie męczył.
Najpierw go ogłuszę, żeby się nie męczył.
Zawal.
Czekaj, podrzucę mu tak może. Ty, ale numer. Ciekawe, czy się ruszy do przynęty? No zaatakuj. Nie chcę.
Kompletnie wywalony.
On jakiś chyba jest... jakiś chyba chory psychicznie. Coś mu może dolega, słuchaj, no przecież...
No tak.
Znowu zaczyna wiać. Ryba to ryba. Czemu ona? Ona zdechła. I znowu Twitch. Gumy obrywają. Na Twitcha się łowią. Dobra. No pełno tego białorybu, ale wiesz co, te większe rybki stoją ogonami do góry. Czyli coś ciśnienie je tam trzaska po głowie, dlatego tak się dzieje.
Czyli ciśnienie.
<clears throat> Ale gorąco.
Tak, tutaj w plecy grzeje jak cholera.
No.
No, jak wyjdziemy na wiatr, to już tak nie będzie smażyć.
Trzeba się chyba porozbierać zaraz z tych ciuszków.
Fajne to jeziorko, tu przystanę tutaj, co?
No.
O, to jest to, co mówiłem, o to czepiam, kurwa.
Przystań, przystań.
Jest sporo głębiej.
Głębiej?
No. Troll musi dzwonić.
No. Na tym grubym trzcinowisku mogłoby tak być, nie?
Tak. O, twój paprykarz płynął.
Chcesz podbierak? O, fajna rybka. Chcesz podbierak czy nie?
Jak chcesz go zabrać, jak nie, to go wyczepiam i...
Nie bierzesz ryby?
Nie.
To jest twoja ryba. Rób co chcesz. Ale delikatnie zapięty.
W stronę.
Już się zastanów, czy go bierzesz, czy nie.
Dzięki, to wariacie jeden!
Piotrek?
Kurwa, zabierz, a nie celujesz, dobra?
O, znowu się nie udało zaciąć. Znowu nieduża rybka. Bardzo nawet nieduża. Nie reagują na duże przynęty, reagują na średnie, ale są to bardzo, bardzo małe ryby. Spróbujemy z więcej. Jeszcze raz Dużymi przynętami. Oj. Super. Ale żeś się oplątał. Ale żeś się. No, udało się. <laughs> 20. ryba. Super. No niestety dzisiejsze warunki nie rozpieszczają. Jak słyszycie, jest straszny wiatr. Nie wszędzie da się łowić. Wytypowałem sobie dwie górki, plus taka bardzo fajna łacha z zielskiem, taka łąka podwodna. No ale niestety tak tam wieje, że moją kotwicę 15-kilogramową zabiera fala i nie można spokojnie łowić. Mimo długiego dyszla, długiej linki nie da się zatrzymać w tych miejscach, a szkoda, bo takie miejsca obiecujące. Nie lubię takich typowych trzcinowisk, tym bardziej, że wszyscy wędkarze już pouciekali, pewnie z obawy przed tymi silnymi wiatrami. A teraz Wam pokażę, na chwilę się odwrócę i pokażę Wam, może tak tego mocno nie widać, ale powoli się robią już bałwany. One były większe.
Obraz tego może nie oddaje tak mocno. Te bałwany były większe, były naprawdę duże już. Dlatego wędkarze uciekli. Pewnie się bali, że nie dadzą sobie rady nad wodą. Tym bardziej, że mieli bardzo małe jednostki pływające, a niestety nad wodą trzeba mieć konkretny sprzęt. Jednak to bezpieczeństwo jest ważne. Poprawił. Super. Na Twitcha z daleka. Nie jest to jakaś duża rybka, ale metoda twitchowa zawsze daje dużo frajdy. Co by nie było, ryba to ryba. Zaraz ją delikatnie odczepimy. Może sama się odczepi. Nawet nie trzeba mierzyć. No cześć. Zameldowałeś się na pokładzie. Dobra, muszę cążki chwycić, zaraz go odczepię. Ale przejrzystość wody nie jest najgorsza. Jest moim zdaniem taka akuratna. Ale ten wiatrzysko się... Wczoraj sprawdzałem, do 50 ma wiać. No tutaj za tymi drzewami to tak mocno nie widać, ale na wodzie to jest... Ale są tego plusy, jesteśmy sami nad wodą.
Tak, no akurat to prawda.
Wędkarze się boją takiej pogody. No ale wiesz, jednostki mają niedostosowane, no to niektóre te jednostki pływające to przecież kurczę wygląda, jakby człowiek tak naprawdę tyłkiem w wodzie siedział, nie? Niebo takie czyściutkie, nie wiem skąd ten wiatr.
Ale wczoraj też tak było.
Żeby jakieś chmury były, coś, no to jeszcze okej. Czyżby była zimna? Nie!
Nie, to wiatr!
To ja! To kaczki plują.
Prawdziwy storm.
Strzał. Ale strzelił pięknie. Z daleka. No ale to też niewielka ryba. Wszystkich tych ryb nie nagrywam, bo bez sensu. Bardzo często mam wyłączoną kamerę i właśnie są uderzenia. A zobaczcie, jaka jest rybka. Śmiało mogę ją na szczytówce podnieść do góry. Chodź, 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 chodź. Szybki, szybki zabieg. Nie rzuć się tylko. Pokaż się. Dzień dobry. Uciekaj. Szybkie zabiegi tylko i wyłącznie po to, żeby jak najmniej krzywdzić ryby. Uciekam stąd, bo to już trzecia taka niewielka rybka w tym miejscu, więc spróbuję znaleźć dogodniejsze miejsce. Może tam będą większe sztuki. Jest kolejna ryba. Jest kolejna ryba. Tak samo, nie za duża, ale wzięła, to jest ważne. Chodź, maleńki. Już nie pcham rączek. Po to są cążki, żeby sobie nie kaleczyć rąk. Tym bardziej, że rany się źle goją. O, to jest bardzo, bardzo, bardzo nieduża. Ale słuchajcie, jest to właśnie 16. rybka, którą dzisiaj zaciąłem. Chodź, maleńki. O, super. Sam sobie pomogłeś. O. Właśnie miałem fajne szarpnięcie. Troszeczkę się działo pod wodą, a nawet zakotłowało. Mówię, kurde, mam, fajna ryba, fajny szczupak. Piękne uderzenie. Co się okazało? Jest tam winowajca. Perkos, wariat jeden. Myślałem, że będę musiał mu operację robić. Na szczęście się wypiął. Na szczęście nie rozerwał mi przynęty. Jest troszkę tylko podrapana przez jego zęby, ale jest cała, mogę łowić dalej.
Było skubnięcie. Było skubnięcie za ogonek. Może powtórzy. Brania są bardzo delikatne. Wędkarze, których rano spotkałem, mówili, że strasznie delikatnie ryby biorą, a ponoć na żywca w ogóle nie reagują. Teraz pytanie, czy są już na tyle pokute, że takie mają zachowania, czy po prostu odganiają przynęty, bo tak jak na większości jezior są obżarte potarłową płotką. Strasznie blisko pontonu trzaskają. O! O! A, cze. Czekaj, zrobimy tutaj tak, żeby cię jak najmniej bolało. No, żeby ciebie nie bolało i mnie też. Z reguły nie robię takich rzeczy, ale z tego tytułu, że jest mała rybka, trzeba szybciutko uwolnić. Poprzednia nie dała się nagrać, bo się tak szybko rzuciła, <laughs> że wyleciała z rąk. 63 cm miał poprzedni szczupaczek. Także fajnie. No i witajcie. Tak naprawdę jestem zadowolony z dzisiejszego wyjazdu. 23 ryby wyholowane. Niestety na duże przynęty nie chciały ryby reagować. Bardzo dobrze reagowały na Twitche. Jeżeli chodzi o mniejsze przynęty, kaleczyły, zrywały ogonki. Specjalnie zbroiłem na hakach mniej więcej 3,0, tylko i wyłącznie dlatego, żeby te małe rybki się nie kaleczyły. Przerwałem wędkowanie tak naprawdę dlatego, że są bardzo małe ryby. Największa ryba 63 cm, no to nazwijmy taka ryba sportowa, ale pozostałe były naprawdę nieciekawe. Nie wszystkie ryby nagrywałem, nie było sensu. Ja nie jestem zwolennikiem pokazywania rybek po 10 czy 15 cm. Tak naprawdę wtedy, gdy miałem gdzieś kamerę włączoną na chwilę, czy przez przypadek, no to wtedy coś tam się nagrało, żeby było widać, że w ogóle te ryby łowiłem.
Nie ukrywam, uciekam też tylko dlatego, że ten wiatr jest coraz mocniejszy i ma wiać w porywach do 60, pewnie to słychać, więc nie ma co fisiować, trzeba pojechać spokojnie, przygotować się do następnej wyprawy. Następna myślę, że będzie jeszcze lepsza. Będziemy łowić na jeziorze, które nie boi się dużych przynęt. Tamta woda obdarzyła mnie kilkoma ładnymi rybami, takimi 90 plus. Stówy nie przekroczyłem, ale tam ryby czy 50, czy 60 nie boją się dużych przynęt. A wolę łowić selekcyjnie, dużymi, nie kaleczy się tych maluchów. A to jest mega, mega ważne, bo przy tym małym rybostanie takim, przy tych maluszkach bardzo często trafiają się ofiary, a tak zażarcie gryzą, że nieraz sobie po prostu robią krzywdę. Szkoda. Niech sobie rosną, niech sobie żyją, niech dają frajdę, ale dopiero wtedy, jak będą godnym przeciwnikiem. Dajcie suba, dziękuję, że byliście. Przepraszam za ten wiatr, przepraszam za te warunki. Więcej muzyki jak gadania, ale nie o to chodzi, nie zawsze trzeba bzdury opowiadać, czasami wystarczy pooglądać. Do następnego, serwus.